Siemaneczko, mamy szóstą rano, a ja już jestem w pociągu. E, śmieszna sytuacja mi się przydarzyła, bo kupiłem bilet na jutrzejszy dzień, a nie na dzisiejszy. Ale mega mi poprawił humor e, pan, który sprawdzał bilety. Fajnie się uśmiechnął, zagadał, kilka słów powiedział. Wiecie, co najbardziej lubię w podróżach pociągami? To, że jesteśmy mega mobilni, że możemy pracować kiedy chcemy, jak chcemy. Możemy sobie dosłownie tutaj wszystko robić, rozłożyć komputer, zjeść posiłek. Także to jest spoko. A jak podróżowałem samochodem, no to niestety tego nie było. Słuchajcie, o dziewiątej trzydzieści będziemy w Krakowie. Siema! Siemka.
Cześć.
Hej! O.
Znasz piesia. No już, już, już.
Cześć. I dzisiaj standardowo nawiążemy do tematu tego, że marnujemy swoje pieniądze, mimo tego, że ich nie mamy.
Nie mamy.
W ogóle ostatnio zrobiłem, zebrałem z całego domu rzeczy, których, które powinniśmy wyrzucić albo sprzedać, bo nie używaliśmy ich rok albo dwa. I właśnie to jest pudło z tymi wszystkimi rzeczami.
Tak, ja bym chciała opowiedzieć na moim przykładzie, bo to jest idealny przykład opisujący to, e, że KUPUJEMY rzeczy, których nie potrzebujemy. E, miałam kiedyś zajawkę na to, żeby zamiast kolorować sobie włosów, e, po prostu kupować peruki, bo naoglądałam się na YouTubie dziewczyn, które e, po prostu e, zmieniały sobie te włosy, miały, mogły na imprezę wyjść w takiej fryzurze, w takiej, dzięki czemu wyglądały różnorodnie, więc sobie po prostu postanowiłam, że zakupię taką perukę. Ale oczywiście wtedy tak bardzo się napaliłam, że zamiast kupić sobie jakąś tańszą perukę, przetestować, to wybrałam sobie jedną z droższych i kupiłam tą perukę za prawie osiemset złotych. Kupiłam sobie perukę za osiemset złotych, której nigdy w życiu nie ubrałam.
Nie ubieraliśmy!
Raz próbowaliśmy ją ubrać, ale nam się nie udało.
Daję.
No takiego.
Michał może będzie korzystał jednak z tej peruki.
No, ty w sumie no tak. W sumie może będzie.
<laughs> Zwiąże sobie jakieś dredy.
No, włosy ma ładny kolor, no.
Janusz, ee, ile jajek zjesz? Janusz, ile zjesz jajek? Na twardo czy na miętko? Wyprowadziłeś psa? Dwa, trzy razy używane słuchawki bezprzewodowe Bluetooth.
O!
Proszę bardzo.
Te słuchawki sprzedał nam pan w Media Expert. Bluetooth. <laughs> Proszę bardzo, takie. Używaliśmy je.
Cena na priv.
Wydaliśmy ile? dziesięć i pół tysiąca, jedenaście tysięcy na telefony, bo kupiliśmy je przedpremierowo, miały zegarek, ładowarkę indukcyjną.
Wszystko miało być i...
I z tej perspektywy przedsiębiorcy to jest błąd, bo telefon ma służyć do, do dzwonienia, ewentualnie do tych wszystkich fajnych aplikacji, nie trzeba kupować przedpremierowego telefonu. To był bardzo, bardzo duży błąd, ale...
Ale to jest krzyk małego dziecka tak zwany. Czyli właśnie w krzyku małego dziecka, czyli w momencie, kiedy w twoim życiu w jakiś sposób zaczynasz nabywać więcej pieniędzy, na przykład prowadząc firmę, to masz coś takiego, że chcesz mieć coś, czego nigdy nie miałeś i kupujesz to, a później z czasem się okazuje, że jest to totalnie niepotrzebne.
Niepotrzebne. Tak więc w ostatnim czasie stało się to na tyle popularne, że ta pani kupiła sobie perukę za osiem stów.
Polecam.
Siema.
Mogę wpakować ci rzeczy do tego? Możesz, no.
Okej.
Siema, cześć.
Cześć.
Siema.
Cześć, Olga.
Hi. Cześć. Właśnie dlatego warto się od czasu do czasu spotykać, bo wtedy nie czuje się takiej różnicy.
Jemy wega- wegańskie banty. Jest mm, bardzo, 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 bardzo podobny w smaku do normalnego banty, ale jest wegańskie.
Ile pracowaliście w miesiącu, Olga?
Dwieście dziewięćdziesiąt jeden.
dwieście dziewięćdziesiąt jeden, jak się czujesz?
Zajebiście.
Ja tam.
Mm. <laughs> Uwielbiam ją po prostu, ona jest zajebista.
Idea!
Jak wczoraj właśnie nawiązaliśmy taki temat z tym kompem, nie?
No.
Że Olga powiedziała, że ten komputer w sumie nie potrzebowała, ale kupiła go, bo, bo fajnie go po prostu mieć, nie?
Temat na inny odcinek. Jak tak jakby ten trend nami czasami rządzi, ale właśnie trzeba się na tym złapać, że e, ja kupiłam, znaczy ja wtedy potrzebowałam niby kompa, ale nie potrzebowałam takiego kompa, bo kupiłam sobie Maca, wydałam na niego chyba z dziesięć tysięcy i w ogóle ten Mac nie spełnił finalnie e, tego, co, znaczy oczekiwań względem moich potrzeb.
Oczekiwań.
Ja potrzebowałam bardziej e, też, też jakiegoś droższego laptopa, bo mocnego, ale potrzebowałam takiego, takiej stacji roboczej, mocnego kompa typu właśnie Dell, a nie Maca, który pięknie wygląda, jest pięknie opakowany, ale niefunkcjonalny.
I ten sam sprzęt może, można było kupić na przykład za pięć tysięcy mniej z takimi samymi parametrami.
Taniej. Tak, dokładnie.
Właśnie w przypadku, kiedy jesteś początkującym, to inwestowanie w najdroższy sprzęt jest totalnie bez sensu, bo można zainwestować właśnie mniej pieniędzy i szybciej się rozwijasz.
No i to...
Tak jak my zainwestowaliśmy w wiele rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebowaliśmy i przez to ten rozwój naszej firmy na przykład o kilka miesięcy był spowolniony. Tak to byśmy szybciej wyszli. Więc warto o tym pomyśleć, warto się nad tym zastanowić.
Typu, nie wiem, na przykład zainwestowaliśmy bardzo dużo w sprzęt, nie dając zero w reklamę, to nie?
A nie w reklamę. Tak, o to chodzi.
To jest...
Lepiej na słabszym sprzęcie mieć więcej klientów, obrobić ich na, w słabszym sprzęcie i mieć kasę na...
Tak. Bo w wideo i zdjęciach jest zajebiście, bo sprzęt, nam się G H pięć, za który zainwestowaliśmy sześć tysięcy, zwróci, znaczy sześć tysięcy, wzięliśmy to w leasing, więc nie naraz, ale ten sprzęt już jakby w jednym miesiącu się zwrócił, w dwóch miesiącach.
Jutro będzie miesiąc, yy, równo trzy miesiące, kiedy się znamy w sumie.
Właśnie wiem. Tak, jak się zobaczy... Nie, dwa. Trzy?
Dwa.
Ale faza!
Tak, w, w, li w lipcu na końcu.
No, no, no.
W listopadzie.
Czyli dwa miesiące temu się poznaliśmy?
Dwa miesiące, tak.
Uuu, la, la. Słuchajcie, dostaliśmy od Czarusia prezenty. Z Czarkiem poznaliśmy się, znaczy ogólnie wszyscy poznaliśmy się dwa miesiące temu. I chyba jutro? Jutro jest dzień...
Jutro będzie dwumiesięczna rocznica.
Jutro miesięcznica to jest.
Rocznica! Miesiąc.
<laughs> Tak jak w związkach.
Tak.
No i słuchajcie, Czaruś nam kupił fajny prezent. Zobaczymy, znaczy jeszcze nie wiemy, co to jest. Za chwilkę unboxing zrobimy. Jakieś słodziaczki pewnie. Zobaczcie nasze udane zdjęcie.
Zajebiste.
Ale będzie kawkę w czym pić w sumie.
X D.
<laughs> Mega.
To jest zajebiste.
To jesteśmy my.
X D fotografowie.
No. Warto nawiązywać nowe relacje i nie bać się właśnie robić pierwszych kroków, żeby się z kimś umówić, żeby się spotkać, bo no to jest fantastyczne, że można poznać, że jest tyle ludzi, których nie znamy, a możemy poznać, którzy są podobni do ciebie, którzy, z którymi nadajesz na tych samych falach.
Hmm.
To jest, to jest coś, czego, to, jest, to są jedne z ważniejszych chwil w życiu, uważam, i jest to warte tego, żeby się odważyć.
Tak.
I...
No mi tego brakowało w sumie, bo my z Czarkiem tak też się poznaliśmy przypadkiem bardzo.
No. Jak szliśmy na wydarzenie.
Eee, jechaliśmy tym samym busem chyba, nie?
Tak, tak. I później...
Tak?
I no,
Serio?
Tak.
A.
jechaliśmy z jakiej, jakiejś stacji właśnie jednym busem i Czaro coś właśnie o aparat zapytał chyba, coś w tym stylu, nie?
Tak. Tak, bo ty szedłeś z aparatem, wtedy szliśmy na to i...
Tak, ja szedłem z aparatem, nie, że niby vloger, że niby sławny, a Czarek...
Nie znaliście się w ogóle?
No.
Po autograf podszedłem od razu.
No i w sumie tak Czarek zagadał. I później ja powiedziałem, że musimy na tym wydarzeniu poznać kogoś, bo w sumie to jest taka, taka możliwość.
No i od razu przyszli, przyszliście i...
I tutaj...
Później to było tak, że w sumie my staliśmy przy... Było tak, że wyszliśmy z sali, bo wcześniej sobie chwilkę powiedzieliśmy, że chcemy kogoś poznać.
Tak.
I od razu wy podeszliście.
Tak.
Patrzcie, to wy! Poznajcie nas! Czasami właśnie warto po całym dniu wyluzować e, i wyjść na spacer, na świeże powietrze, przewietrzyć się, bo to mega fajną energię daje.
Oczekiwania kontra rzeczywistość, patrz.
Zrób coś dla widzów!
Dobra.
Pokaż coś!
Rzuć, rzuć telefon, rzuć aparatem i go nie złap.
Dobra, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Jutro jeszcze pokręcimy dla was prawdopodobnie coś z trasy. Myślę, że będzie troszkę bardziej skompresowany, no ale dzisiaj troszkę wartości. No i co, widzimy się już niebawem.
Jeżeli zostawisz teraz subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli zrobisz to dzisiaj, to tylko dla ciebie dostaniesz zniżkę dziewięćdziesiąt osiem procent na usługi marketingowe. Cena wyjściowa jeden milion. Cześć, Teletubisie. My jesteśmy ogólnie materialistami.
Dla mnie liczy się to, jaki kto ma samochód i jakie macie telefony, i ja już widzę po waszych telefonach, że Czarek jest bardziej wartościowy od Wiktora.
Dobrze, że podjechałeś tym Mercedesem, bo już nie chcieliśmy z wami gadać.
Tak, tak.